To był ten dzień, kiedy mieliśmy pisać najtrudniejszy sprawdzian z matmy. Jeden z tych, co nauczycielka mówiła o nim już miesiąc wcześniej. Ale oczywiście nikt się nie uczył. Nawet Bartek, który zawsze się przygotowuje, zamiast kalkulatora przyniósł pilota od telewizora. Ale najgorsze było to, co zrobił Kuba. Na środku sprawdzianu wyjął z torby ogórka kiszonego i zaczął go chrupać, jakby to był popcorn na filmie. Nauczycielka się odwróciła i powiedziała tylko: Czy pan właśnie je ogórka? A Kuba spokojnie odpowiedział: To mój szczęśliwy ogórek. Na szczęście. Cisza w klasie. Po chwili nauczycielka wzdycha i mówi: To proszę, żeby ogórek też napisał ten sprawdzian, może pójdzie mu lepiej niż panu. Wszyscy płakali ze śmiechu, oprócz Bartka. Bo on właśnie próbował włączyć tablicę interaktywną swoim pilotem.